Wygodnie ci się w takich chodzi?
Tak.
Dzień dobry, witam pana. Dawaj rączkę.
Ja witam i kupiłem. Kupiłem.
Wskakuj. Vlogmas, dzień osiemnasty. I znowu witam się z wami z auta. Jest godzina dziewiąta, a my już jesteśmy na nogach. W zasadzie od, już odstawiliśmy Aleksa do moich rodziców i jedziemy jeszcze raz na spokojnie sobie obejrzeć tą działkę, o której wam mówiłam w poprzednim vlogu. I jesteśmy bez śniadania. Jestem strasznie głodna i bez kawy, więc mam nadzieję, że po drodze może nam się uda jeszcze zahaczyć i coś wziąć do ręki. Nie mamy daleko, tak jak wam mówiłam, działka jest dość blisko Krakowa, no ale mimo wszystko jeszcze trochę nam zejdzie. Więc mam nadzieję, że jakiś może mak. W maku są podobno fajne śniadania. Są takie bułki na przykład z twarożkiem. Nie zawsze to musi być fast food, więc zobaczymy.
No chyba twoje.
Dawaj mi tu. Ojej, to takie malizno, to ja bym takie ze trzy zjadła.
No.
Mam nadzieję, że chociaż dobre będzie. Kto je takie małe śniadania? Chyba nie my. I powiem wam, że wcale nie najtańsze te śniadania, bo zapłaciliśmy pięćdziesiąt złotych za kawę i właśnie ja mam taką, o, mini bułeczkę dosłownie. Micia śpi.
Paragon wpadł.
No dobre to było, ale zdecydowanie za mało i za drogo. Ale naprawdę spoko. Kawka też dobra. Mamy tutaj karamel macchiato.
Tak.
Jedziemy. Przebierzemy Micie, wiesz? Ekstra.
Dzisiaj jest dziewiętnasty.
Takie.
Pięknie. No i otwórz. No i otwórz drzwiczki. O jocie, krówka.
Tylko malutka. O!
Malutka krówka, super.
Bo dużo już mam.
Daję na farmę. To zabierzemy, bo to nie to.
Nie ja nie udaję okienko, ja to drugie.
Vlogmas dzień dziewiętnasty. Ja właśnie się maluję i wczoraj byliśmy oglądać tą działkę i w sumie wam nie powiedziałam, co z działką, ale no nie, żebym była podłamana, ale okazało się, że oczywiście nic z tego, dlatego że jak już dostaliśmy granicę tej działki, No to zobaczyliśmy, że ona jest troszeczkę na takim spadzie. Byłoby to bardzo problematyczne i na pewno nie przy tej cenie, którą tam sobie rzucili, że ta działka kosztuje, za dużo byłoby zachodu. No i stwierdziliśmy, że bez sensu. Zresztą też nie ma co się, że tak powiem, wiecie, spieszyć, bo pośpiech jest złym doradcą. I ja, broń Boże, nie chcę się jakby sugerować tym, żeby brać byle co, byle szybko. I tak jak Wam mówiłam, no jest ciężko, agentka też nam szuka i na razie nic się nie odzywa, więc prawdopodobnie nic nie znalazła. Ja nie szukam tylko działek, ale patrzę też na takie no, deweloperki, gotowe domy i no jestem skłonna naprawdę się ugiąć nad wieloma rzeczami. Szukamy, patrzymy. Wczoraj też znalazłam fajną inwestycję i nawet właśnie pokazywałam Pawłowi, bardzo mu się spodobała i mieliśmy nawet dzisiaj jechać to oglądać, ale w sensie oglądać miejsce, gdzie to miałoby powstawać. To okazało się, że niestety, ale oni tam w tej powierzchni całkowitej, użytkowej wliczyli garaż, więc wydawało mi się, że metraż jest w porządku, ale jak odjęłam te dwadzieścia metrów kwadratowych garażu, to okazało się, że, że jednak to jest mały metraż jak na też tą cenę, no bo tam też była cena bardzo, bardzo wysoka. No więc nie wiem, na razie po prostu znowu temat ucichł. Oczywiście szukamy cały czas, szukamy, mamy gdzie mieszkać, więc jakby tutaj nie ma problemu, ale no nie ukrywam, że fajnie by było już coś mieć. Natomiast, no tak jak Wam mówię, zresztą też pisałyście mi w komentarzu, że y, szukacie również działek i to trwa latami. Po prostu latami się szuka. I to nie jest takie proste, więc yy, tak jak Wam mówię, no ja się nie zamykam tylko na tematy działek. Może być to również deweloperka, jeśli coś się fajnego trafi. Także będziemy cały czas patrzeć, szukać i jak coś się trafi, to kupujemy. I się nie zastanawiamy, ale niestety nie jest tak łatwo. Chce się kupić, ale po prostu nie ma co. Nie ma co. Nie wiem, na czym skończyłam, ale y, tak, jestem już pomalowana, idę się teraz y, wysuszyć, bo już w zasadzie włosy mam praktycznie suche, więc muszę je tylko lekko dosuszyć. I poproszę Pawła, żeby odebrał zakupy, bo zrobiłam ostatnio online w Auchan. U nas zawsze było tak, że zazwyczaj ja robiłam zakupy w sklepie, dlatego że po prostu ja to wolałam zrobić, pojechać sama, kupić sobie jakieś rzeczy, które niekoniecznie muszę mieć na liście, ale po prostu idę i patrzę, aha, dobra, to z tego zrobię taką zupę, z tego zrobię taki makaron, czy jakiś obiad i tak szłam i po prostu miałam zaraz Fajny koszyk wypełniony rzeczami, które faktycznie zjemy. A jak robię listę, to się zastanawiam, nie widzę tych produktów i po prostu nie wiem, co mam napisać. Więc y, wolę jednak sobie poszperać i popatrzeć i właśnie stwierdziłam, że zrobię zakupy online, żeby widzieć te produkty i może mi się coś przypomni. I tym sposobem właśnie zobaczyłam tackę z pokrojoną, z pokrojoną dynią i stwierdziłam, o, to zrobię zupę dyniową. No to wzięłam mleczko kokosowe i tak sobie po prostu szłam i miałam y, dużo produktów takich, które faktycznie użyję. I y, za chwilkę właśnie poproszę go, żeby pojechał i jeszcze będę robić cynamonki, więc też tam do tego koszyka wrzuciłam rzeczy na cynamonki, e, które podobno właśnie są fajne w Thermomixie. Ja nie widziałam tego przepisu, nie wiem jak ja to wpisywałam. Wydawało mi się, że w Thermomixie nie ma przepisu na cynamonki. Okazało się, że jest, jest podobno bardzo dobry, więc dzisiaj będę robić. I jeszcze jedna prośba do Was, a w zasadzie pytanie, co robicie, jak dziecko ma kolki, bo u nas się chyba zaczęły. I nie znamy tego tematu, bo z Aleksem nie mieliśmy kolek, ale malutka wczoraj od dwudziestej do dwudziestej czwartej i to jest powtarzalność, dlatego że ostatnio też było od dwudziestej do dwudziestej czwartej. Stęka, męczy się i nic nie działa generalnie. Więc to chyba są kolki, chociaż wydaje mi się, że dość wcześnie, ponieważ ona dopiero skończyła trzy tygodnie. Wydawało mi się, że dopiero po szóstym tygodniu i tak mi też chyba mówiła położna, że mogą się zaczynać kolki, ale no nie wiem, no, no to jest dziwne i wydaje mi się, że, że niestety, niestety będzie ciężko. No ale damy radę, co zrobić. No to lecimy. Dzisiaj w sumie bez jakichś takich szczególnych planów. Chyba te cynamonki będą moim największym dzisiejszym wyzwaniem, więc chodźcie. Pokażę Wam od razu, bo przyszło do mnie zamówienie z H and M-u. I mam tutaj rajstopy dla Aleksa. Są takie, powiedzmy, uniwersalne, zresztą to będą pod spodnie.
To moje.
Wzię- tak, to jest twoje. Wzięłam jeszcze mu spodnie, natomiast myślałam, że będą troszeczkę z grubszego materiału, a one są takie cienkie, no ale na przykład pod spodem te rajstopy i myślę, że będzie spoko. Wzięłam sobie też biustonosze do karmienia i powiem Wam, że najwięcej z Was polecało te biustonosze z H and M właśnie na dzień, ale konkretnie ten model, właśnie ten z taką koronką, może tutaj Wam zostawię, mm, nie wiem, czy to są jakieś numery, chyba tak. Więc mam nadzieję, że potem sobie znajdziecie. Odsypia słoneczko, kochane, nockę.
Skończyłem.
Super, dzięki! Mam już moje zakupy i powiem Wam, że jest to wygoda, bo zrobiłam sobie zakupy online, Paweł je odebrał tylko, ale zobaczcie, warzywa i owoce są w siatkach jednorazowych, więc jest to na duży, duży minus. Nie wiem, czy da się to jakoś zmienić, im napisać, żeby tego nie robili, żeby to wrzucili po prostu do jednej takiej torby papierowej. To jest bez sensu, ale hmm, No nie wiem, zobaczę. Następnym razem może jakoś, nie wiem, się skontaktuję i dam znać, żeby tego nie robili. Ale mamy tutaj tak, yy, humusik taki spicy. Tutaj mam imbir bio. Tutaj mam mandarynki, yy, cytryny, paprykę, banany, budyń, yy, baterie. Tu co jest? Mleczko kokosowe, bo mówiłam Wam, że będę robić tą zupę krem z dyni, cukier trzcinowy, też mi się przyda. Cynamon mielony do moich cynamonek. I jeszcze wzięłam takie, o, jeszcze wzięłam takie dekoracje, może mi się to przyda do jakichś takich wypieków.
Ej, baterie? Nie ma baterii.
Są baterie rybciu, kupiła mama. E, tutaj mam dynię na zupę, także z tego się cieszę, będę robić pewnie jutro. E, mam też jabłka, awokado, ogórek, e, czosnek, to powrzucali przynajmniej luzem. E, pomidorki koktajlowe, no cebulę też w siatce niestety. I co my tutaj jeszcze mamy? E, ser, mleko, camembert, serki na kanapki, taki, taki, drożdże, muszę szybko schować do lodówki. To wzięłam dla Aleksa na przekąskę, parówki, jogurt, serek wiejski i, i płatki. Tyle. Robię cynamonki. To jest właśnie ten przepis. Mają tak wyglądać. Zobaczymy, jak wyjdą moje. Zaczynam. Aha, no i ja będę robić bez rodzynek, bo nie lubię, więc to pomijam.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not
Paweł usypia Aleksa, a ja tutaj mam już mało czasu, bo Micia się denerwuje. Myszka, jeszcze, jeszcze trzy minutki.
also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me.
Dziękuję. Uhuhu.
Fajnie wygląda, co?
Fajnie, no.
Idziemy na spacerek. Dzisiaj jemy z Aleksem owsiankę. Tutaj właśnie ma owsiankę z malinami, z sokiem malinowym. Jeszcze będę wkrajać banana. Ja mam tutaj w takim starym garnuszku jeszcze od mojej mamy też owsiankę.
Piąta, trzeci.
Tak!
Tak!
I jedziemy na Bugumiku. Nie wiem. Bam!
Którego potworka robimy? Takiego?
Hmm.
Takiego?
Tak, to jest dziewiąta.
Da. Dinozaur?
Tak.
Robimy, może zrobimy w zielonym takim kolorku, co? Dobra. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale y, dostaliśmy takie piękne skarpetki od cioci Olci. Zobaczcie. No czadowe są. W ogóle nie wiem, gdzie ona to kupiła. Ale są przepiękne i jeszcze mamy strój na święta. Co prawda y, troszeczkę może będzie delikatnie za duży, ale jest ekstra. Y, biorę go do prania i czekamy na piątek. W piątek malutkiej założę. Mam nadzieję, że w to wejdzie. Myślę, że spodenki tak. To jest teoretycznie, zaraz zobaczę, od zera do trzech miesięcy, ale jest troszeczkę, jest troszeczkę większy. Tutaj jest opaska, takie body i spodnie. Zobaczycie w piątek, jak założę, czy, czy jest ok, czy nie. I do tego założymy jej te skarpetki. No będzie czadzior. Mój mąż wiesza światełka. Proszę pomachać. <laughs> A ja będę robić zupę dyniową, krem z dyni. Także zabieram się za robotę, póki Aleks jeszcze nie śpi na drzemce. Zawsze staram się zrobić jakąś zupę albo jakiś obiad, no bo później jak śpi, to nie chcę go budzić, a ten Thermomix potrafi się tłuc. Oj, potrafi. Już podjadałam tą zupę i jest naprawdę pyszna. Hello! Chyba się do Was dzisiaj nie odzywałam za bardzo. E, po tej stronie kamery przynajmniej. O, widzicie? W tle mam taką fajną choineczkę malutką. Tam są tylko gałązki, ale wczoraj właśnie była żona mojego kuzyna i przywiozła taką piękną choineczkę. Dzisiaj mamy gości. Za chwileczkę do nas przyjeżdża moja przyjaciółka z jej mężem i z córeczką. E, także Pawła wysłałam po kilka rzeczy, e, żebyśmy tutaj mogli sobie coś zjeść dobrego. Tak, są jeszcze cynamonki, także coś tam mamy. Dzień dobry, zobaczcie, jaka piękna pogoda i jak dużo śniegu napadało. Dzisiaj postanowiłam sobie zrobić taką miksturę, którą już bardzo dawno temu e, bardzo lubiłam sobie pić z rana.
Właśnie przed kawą i tutaj będzie tak: cytrynka, imbir, miód. I właśnie mam tutaj wrzątek, niech sobie troszeczkę ta woda przestygnie i będę wrzucać resztę. Moje kanapki kontra mojego męża. I te pomidorki ja mu dorzuciłam, żeby nie było. Które wybieracie? Mało mnie tutaj dzisiaj, ale sprzątałam całe mieszkanie, jest wysprzątane, także z tego się bardzo cieszę. Kuchnia też, jak widzicie, tutaj lśni, także cieszę się bardzo. Jest godzinka piętnasta trzydzieści, no i jestem odrobiona. Idę montować vloga. Ja właśnie zabieram się za robienie obiadu. Dzisiaj robię spaghetti, jeszcze była ta zupa z wczoraj. Jestem ciekawa, czy dajecie do spaghetti marchewkę. Ja jak mam, tylko to zawsze daję i no jest lepsze, więc spróbujcie. No bo zapomniałaś dzisiaj otworzyć okienka! A dzisiaj właśnie będzie duże.
Drugiego?
Ciekawe, co tam będzie.
Z tej strony, z tej.
Teraz dasz radę. Co to?
Co to jest? Czy to są drzewa?
K.
Ja sobie zrobiłam płatki na kolację tak na szybko i siadam do montażu filmu. Z wami się już żegnam i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pa pa!